<laughs> Grubo jest. Dzień dobry. Witam. Mo jakoś pomóc? Ło kurwa. Straszne przyciąganie ziemskie dzisiaj, prawda?
Proszę?
Mówię, że straszne przyciąganie ziemskie.
Nie, okej. Okay. Skurcze w kolanach mnie złapały.
A, skurcz.
No.
Fakt, to faktycznie, no.
Gimnastykę muszę zrobić.
No. Jak skurcz łapie, to magnezu trzeba więcej. Organizm domaga się magnezu. Pole...
Magnez i witaminę C, nie?
Dokładnie, polecam spożywać dużo czekolady.
No, ale dokładnie, no idę i ten, i mnie złapał.
Bo właśnie widzę, że pani idzie i coś to nie idzie pani to chodzenie.
A wie pan, ja od Tarnowa piechotą idę, nie?
A.
Przez las i tego. I teraz mnie skurcz złapał, nie?
Aha.
A do Dąbrowic idę, nie?
Aha.
No.
No to dobra, to szerokiej drogi.
No, szerokiej drogi to jeszcze gdzie Dąbrowice. Muszę chwilę odpocząć, bo naprawdę nawet się nie mogłam podnieść, nie?
O kurwa. Aha.
To cały czas kolano, nie?
Nie ma żartów, ze zdrowiem nie ma żartów. Trzeba uważać na siebie.
No, dokładnie.
Szanować się przede wszystkim.
No mówię, no tak mnie złapał skurcz. Co się podniosłam, to z powrotem.
Właśnie widziałem, że tak panią niesamowicie ciągnęło ku ziemi.
I, i dalej mnie ciągnie.
Wszystko przez ten skurcz.
No i dalej się nie mogę pozbierać, nie?
Że niech pani to...
Ale tu mam przystanek, to ja się tam odpocznę, posiedzę chwilę i tego to może to puści.
A. Aha. No to dobra, to szerokości.
No, dziękuję, dziękuję.
Do, do widzenia.